Dom Maklerski D I F Broker, dzisiaj trzynastego kwietnia. Zaczynamy. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji, każdy inwestowany związany jest z ryzykiem inwestycyjnym, dlatego zapraszam do zapoznania się z klauzulą. Zaczynamy tradycyjnie od giełdy amerykańskiej. Przed nami wykres S P pięćset, dla odmiany wykres jednogodzinny, czyli zbliżeniem tego, co się dzieje aktualnie. Widzimy szczyt, poziom oporu z początku tego miesiąca, z początku kwietnia, jest to poziom cztery tysiące sto trzydzieści. Wczoraj były ogłoszone dane na temat wysokości inflacji. Generalnie inflacja lekko spadła, także jest to pozytywna informacja i została euforycznie przywitana przez rynek, ale tylko w pierwszym momencie, tak? Czyli mieliśmy mocny wystrzał do góry, żeby później był zanegowany, czyli po przemyśleniu inwestorów nie jest ta informacja, całe dane na temat inflacji nie były tak optymistyczne, jak można by to oczekiwać. Summa summarum, zawsze najważniejsze jest to, jak rynek zinterpretuje dane informacje, tak? Czyli co będzie, jaka będzie reakcja ceny, jaka będzie reakcja instrumentów. Czyli na ten moment, patrząc z punktu widzenia analizy technicznej, tradingu, widzimy podwójny szczyt, jest opór respektowany. Ostatnie wzrosty też można zamknąć w takim klinie wzrostowym, co ładnie nam rysuje poziom oporu i wsparcia, czyli ten odbicie z wczoraj na ogłoszeniu danych. Raz jest to poziom oporu wynikający z ostatniego szczytu, a drugi opór jest wynikający z górnego ograniczenia kanału, czyli mamy odbicie od poziomu oporu i w tym momencie po spadkach jest testowana linia także oporu, po przełamanie wsparcia jest oporem, czyli tutaj znajdują się notowania, czyli w tym momencie indeks amerykański ma jakby momentum do spadku. Zobaczymy, jak je wykorzysta, czy zaneguje i będą wzrosty. Zawsze możemy na to liczyć w S P pięćset na rynku amerykańskim. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Jeśli będziemy mieli spadki z tego poziomu, to być może będziemy mogli liczyć na jakąś korektę spadkową, ale to jeszcze przed nami, musi się tutaj wyklarować sytuacja aktualnie na tym poziomie oporu. Okay? Dobrze, to jedziemy dalej. Może od kolejnym aktywem będzie Bitcoin, kryptowaluty, które ostatnio zyskują bardzo na nie tylko uwadze, ale także cenie, czyli w tym momencie Bitcoin znajduje się na poziomie trzydzieści tysięcy. I zobaczmy. Tutaj wykres jednogodzinny. Jeśli zawęzimy notowania, przejdziemy do wykresu w bardziej długim terminie, to widzimy, iż równocześnie musimy być lekko uważni, szczególnie jeśli chodzi o inwestowanie z dźwignią. Jeśli inwestujemy w krypto, w bitcoina bez dźwigni, to w zasadzie nie ma to informacja znaczenia, ale jeśli inwestujemy z dźwignią, to ma to duże znaczenie, dlatego iż potencjalnie znajdujemy się na poziomie oporu, wynikający choćby z połączenia szczytów z ostatnich tygodni, miesięcy, tak, czyli jest to opór, a dwa, te trzydzieści tysięcy jest bardzo ważnym poziomem. Przejdźmy na wykres dzienny, czyli nie można wykluczyć korekty właśnie z tych poziomów, czyli tutaj nie jest dobrym pomysłem, wzrosty mamy już duże za sobą, nie jest dobrym pomysłem wchodzenie z dźwignią teraz, dlatego że jest to kluczowy poziom oporu, tak? Czyli widzimy tutaj dołki i teraz jest, jesteśmy na tym poziomie z powrotem z drugiej strony, czyli jest to poziom oporu i nie jest wykluczona korekta. Spójrzmy jeszcze na to inaczej. Ostatnie wzrosty na Bitcoinie praktycznie odbyły się bez większych korekt, tak? Czyli od, od dołka, od dołka kiedy dokładnie? Od dołka z dziesiątego marca do aktualnego szczytu jest to wzrost pięćdziesiąt siedem procent, czyli bardzo dużo. Bardzo dużo bez głębszej korekty, czyli tutaj słowo uczulenia, jeśli ktoś chciałby wchodzić, rozpoczynać pozycję z dźwignią w tym momencie, to może być po prostu zaskoczony zmiennością. Także tutaj tak, jeśli chodzi o Bitcoina. Indeks dolara. Indeks dolara na wykresie dziennym pokazuje tutaj Państwu potencjalną formację głowy i ramion. Jest to potencjalna formacja kształtująca, formująca szczyt, tak? Szczyt, formacja zapowiadająca spadki, gdy zadziała. Linia na poziomie sto jeden jest linią szyi i przełamanie tej linii będzie jakby potwierdzało to, iż formacja ma szansę na zrealizowanie. W tym momencie widzimy słabość dolara. Także zrealizowanie tej formacji zaczyna być coraz bardziej sensowne i zaczyna się po prostu realizować, tak? Jest to prawdopodobne. Jeśli tak, jeśli zmierzymy od poziomu szczytu do linii szyi, do poziomu aktualnego wsparcia, jeśli ta, te wsparcie zostanie przełamane, to możemy potencjalnie spodziewać się dalszych spadków do wysokości tej od linii szczytu do poziomu wsparcia Projekcja potencjalnie spadku wtedy by przebiegała nie gdzie indziej, tylko do, zobaczmy, jaki to jest poziom dokładnie, jeśli chodzi o cenę, poniżej dziewięćdziesięciu, tak, czyli osiemdziesiąt dziewięć. Także spory ruch, potencjalnie dwanaście procent. Nie możemy tego wykluczyć, a powinniśmy być na to nawet przygotowani. I też zauważmy, że nie byłoby to też nic takiego dziwnego, tak? Jeśli spojrzymy na długoterminowy kanał indeksu dolara, to widzimy, iż taki ruch spowoduje po prostu notowania, skieruje notowania do dolnego ograniczenia kanału, czyli gdzieś tam całkiem normalne poziomy. Poziom widzimy tutaj dziewięćdziesiąt bardzo często był odwiedzany, był, pełnił funkcję czy to oporu, czy to wsparcie odpowiednio bardzo plastyczna. Tutaj musicie Państwo przyznać, że tutaj plastyka tego wykresu jest naprawdę przepiękna. Czyli tak wygląda indeks dolara. Dolar do złotówki jest jakby kalką indeksu dolara, co jest bardzo przydatne dla informacja dla inwestorów, którzy posiadają większość swoich inwestycji w dolarach. I tutaj warto pomyśleć w takim scenariuszu dalszego osłabienia się dolara, jeśli ktoś jeszcze nie ma, o hedge'u, hedge'u dolara względem złotówki, czyli można zarabiać na tym ruchu na Forexie, tak? Czyli otwierając pozycję, ja dam link pod tym wideo, żebyście Państwo mogli przeczytać sobie, o czym ja w ogóle mówię. Hedge walutowy to jest zabezpieczenie pozycji walutowej, czyli jeśli posiadają Państwo dziesięć tysięcy w dolarach zainwestowanych w akcjach czy w E T F-ach, to otwierając pozycję na Forex, na parze walutowej dolar do złotówki, krótką pozycję na dziesięć tysięcy, to będą Państwo zarabiać na tym, iż dolar się osłabia, tak? Czyli tutaj na pozycji Forex zyskają Państwo, na prawdziwych dolarach zainwestowanych stracą, summa summarum jest to zabezpieczenie i niwelujemy kurs walutowy. Czyli można, można o tym pomyśleć, zawsze można pierw spróbować na koncie demo, pobawić się, jak to działa. Na demo naprawdę tylko możemy się uczyć, nic to nie kosztuje, a możemy być może skorzystać w przyszłości. Czyli zapraszam, linki poniżej. Jest to jakiś pomysł, żeby zabezpieczać dolary, które ewentualnie w dalszym ciągu mogą się osłabiać. Euro-dolar, który ostatnio prezentowałam także w długim terminie, iż potencjalnie ma szansę przełamać linię trendu spadkowego bardzo długoterminową, zaczyna też się jakby materializować, tak? Bo skoro dolar się osłabia, to także wobec wielu walut, głównie względem euro, tak? Bo w koszyku indeksu dolara euro ma największą wagę. Czyli proszę zobaczyć, bardzo prawdopodobne jest to, iż euro do dolara będzie miało tym razem siłę pokonać linię trendu spadkowego. I tu też proszę zobaczyć, w długim terminie euro do dolara znajduje się w takim mm, przedziale też bardzo plastycznym, tak? Czyli jest poziom szczytu, jest poziom dołka, a tak naprawdę najczęściej notowania znajdują się nie gdzie indziej, tylko dokładnie w połowie. Jak zmierzymy tutaj Fibonacci, to wypada to ten seria dołków, którą tutaj widzimy, i seria szczytów na poziomie powiedzmy jeden przecinek dwadzieścia dwa. Najczęściej tutaj notowania odwiedzają ten poziom, tak? Czyli tutaj jest pivot, jakby można to, to nazwać, czyli też byłoby bardzo naturalnym wydarzeniem teraz, jeśli notowania jeszcze raz odwiedzą ten poziom, który najczęściej odwiedzają ten pivot, tak? Jakiś taki equilibrium, balance, nazwijmy to. Czyli dobrze, czyli tak, jeśli chodzi o kolejną parę walutową, całkiem dużo się dzieje, więc warto być uważnym na to. Złoto, srebro, złoto, wykres jednogodzinny. Złoto obroniło tutaj poziom wsparcia, czyli po przełamaniu, to jest wykres jednogodzinny, ale taki jest właśnie fajny, tak? Czyli po przełamaniu poziomu oporu mieliśmy bardzo dynamiczne przełamanie, mieliśmy bardzo głęboką korektę tego przełamania, natomiast zostało ono obronione, czyli tutaj pojawili się kupujący i ten poziom został obroniony, czyli w tym momencie można oczekiwać praktycznie kontynuacji wybicia, które ma miejsce. Tutaj jest wykres jednogodzinny, to mamy precyzję, ale ruch jest z bardzo dużych interwałów, nie tylko nawet tygodniowy, tylko nawet z wykresu miesięcznego, czyli na, skupmy się na razie tylko na tygodniowym. Mamy tutaj przełamaną formację flagi, czyli notowanie przełamało poziom oporu i znajdują się tuż, tuż gdzieś tam dwa procent powyżej szczytu wszechczasów, tak? Czyli tutaj bardzo dużo się dzieje, jeśli chodzi o złoto, więc inwestorzy kierują swoje oszczędności od dolara do złota, tak? To tam poszukują aktualnie zabezpieczenia przed inflacją, która wydaje się po prostu naszym nowym, nową rzeczywistością. Srebro podobnie, czyli też mamy przełamanie po długiej, długoterminowej konsolidacji i korekcie, czyli zarówno złoto, jak i srebro miało szczyt dwa tysiące dwudziestego, od tego czasu mieliśmy korektę i w tym momencie ta korekta, ten trend spadkowy zaczyna być przełamany. Jeśli spojrzymy na srebro, wykres dzienny, to to, o czym mówię, od dwa tysiące dwudziestego mieliśmy notowania poniżej linii trendu spadkowego i teraz ta linia została przełamana. Patrząc na srebro, podobnie jak w Bitcoinie, nie można wykluczyć jakiejś korekty. Tutaj mieliśmy bardzo jednostajny ruch w górę, bez żadnych praktycznie korekt. Proszę zobaczyć, srebro, wykres dzienny dwadzieścia osiem procent. Też bałabym się tutaj teraz wchodzić z dźwignią na, na dzisiaj. Nie można wykluczyć korekt, chociaż oczywiście niczego nie można wykluczyć w inwestycjach. Także jeśli chodzi o metale szlachetne, to tyle. Na koniec chciałam chwilkę spojrzeć na ropę i na uran. Ropa naftowa, ja to mówię o spadkach, a ona tak naprawdę ostatnio cały czas rośnie. Natomiast to, co wydaje się być zapowiedzią spadki, formacja głowy i ramion, to jest formacja w długim terminie, więc tutaj zmienność w krótkim terminie i wzrosty nie można wykluczyć. Natomiast zobaczmy, wykres dzienny, notowania w dalszym ciągu znajdują się pod średnią dwieście. Średnia ruchoma dwieście wyznacza jakoś tam nasz trend i ostatnie wzrosty były prowadzone, po, gdy notowania ropy znajdowały się powyżej średniej. W tym momencie notowania znajdują się poniżej. Aktualne wzrosty sprowadziły notowania i testują teraz tą średnią, także zobaczymy, jak tutaj notowania zamkną się. Czyli można uznać, iż zbliżyliśmy się w rejony naturalnego oporu, którą jest raz, że średnia, a dwa szczyty z początku tego roku. Tak? Póki co wczorajsze notowania ładnie świeca zamknęła się prowzrostowo, czyli jakby pokazuje tutaj ropa siłę. Zobaczymy, czy będzie miała szansę i tyle siły, żeby kontynuować ten ruch wzrostowy, co jest bardzo ważne, żeby jak teraz się zachowają te notowania. Czy będzie kontynuacja wzrostów i świeczki dzienne będą zamykać się wzrostowo tak jak wczoraj, czy też będziemy mieli korektę z tych poziomów, przynajmniej warto na to zwrócić uwagę. I uran. Uran za pomocą E T F-u U R A. I co my tutaj widzimy? Widzimy wzrosty z dołka z marca dwa tysiące dwudziestego trzysta procent, czyli uran cieszył się nawet za pomocą po prostu E T F-u, czyli średniej, całkiem pięknymi, można powiedzieć, stopami zwrotu. Natomiast gdzieś tam momentum kompletnie wygasło, tak? Czyli zobaczmy, mieliśmy szczyt W czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego, tak? Czyli dość dawno. Od tego czasu mieliśmy niższy szczyt i później to już jest coraz gorzej, że tak powiem, tak? No ten szczyt był niższy, ale teraz to naprawdę notowania są zamknięte w takim przedziale trójkąta. Nic tu pozytywnego nie można powiedzieć, tak? Czyli łącząc te szczyty mamy linię trendu spadkowego i notowania znajdują się pod tą linią. Dodatkowo mamy linię wsparcia i ta linia wsparcia też nawet nie pomogła, tak? Czyli notowania zeszły poniżej tej linii wsparcia, co więcej, była próba retestu i ten retest się powiódł, retest prospadkowy. Także tutaj, jeśli chodzi o URAN, tak to wygląda. Też spójrzmy na dwie spółki. Energy Fuels, ticker U U U U i Cameco. Energy Fuels cieszył się przeogromnymi wzrostami, czyli tak jak U R A jako średnia dla uranu wzrósł trzysta procent, tak za ten sam okres ta firma, ta spółka dała swoim inwestorom zarobić astronomiczne stopy zwrotu aż tysiąc dwieście procent, czyli tak było, to mamy za sobą, tak? Natomiast od tego czasu podobnie, szczyt, niższy, niższy, yy, niższy szczyt i w tym momencie notowania yy, wyraźnie widać tutaj formację yy, potencjalnego szczytu głowy i ramion, tak? Czyli tutaj widzimy głowa, ramię, ramię, tak? Formacja, która bardzo długo trwa w czasie, natomiast rysuje się, tak? Powoli gdzieś tam jakąś formacją szczytu potencjalnego i z tym mamy do czynienia, tak? Czyli to, że teraz URAN jest nisko, to nie znaczy, że to jest okazja, to nie musi to znaczyć. Może to znaczyć po prostu zupełnie co innego, że jest formowana ta formacja głowy i ramion, jesteśmy na linii szyi, gdy zostanie przełamana, będzie to zwiastować poważne problemy. Czyli okej, może to być wsparcie, może to nie być żadna formacja, natomiast zobaczmy, jak to się rozegra, tak? Bądźmy na to uczuleni, jak to się rozegra z tych poziomów dla tej spółki. I kolejną firmą jest Cameco. Tutaj już zyski dla, za ten sam okres podobne jak średnia, czyli podobne jak E T F, czterysta procent. I notowania tutaj jakby lepiej niż Energy Fuels, tak? Energy Fuels znajduje się poniżej średniej dwieście, natomiast Cameco jeszcze powyżej średniej, tak? Czyli widzimy tutaj Okres dynamicznych wzrostów też je, mamy już za sobą, czyli mamy w tym samym okresie szczyt dla notowań. Natomiast od tego czasu mamy niższy szczyt, niższy szczyt, czyli notowania powoli tutaj zaczynają być zamknięte w trójkącie, czyli odmienna sytuacja, natomiast też plastyczna i da nam, y, powinna dać nam y, odpowiedź. Mamy dzięki temu narysowany, wyznaczony poziom oporu i poziom wsparcia. I jeszcze jedna uwaga. Ostatnio złoto i bitcoin z takiej formacji trójkąta wyszły następująco. Mieliśmy trzy ruchy wzrostowe. Raz, dwa i ten trzeci już przełamał poziom oporu. Tutaj za tym trzecim ruchem nie mieliśmy przełamania, mamy ponowne odbicie. Czyli tutaj byłabym bardzo uważna, jak spółka poradzi sobie z tym wsparciem. Bo jeśli nie poradzi, to może to zwiastować zmianę trendu i zmianę momentum dla, dla tej firmy. Czyli tak, z mojej strony to by było na tyle. Tradycyjnie na, jeszcze zerknijmy na wykres S and P pięćset, co tutaj się dzieje na poziomie oporu, na, po spadkach z wczorajszego dnia, natomiast zobaczymy, jak, jak indeks amerykański wykorzysta te momentum, które zostało zapoczątkowane prospadkowe, czy rzeczywiście będziemy mieli spadki, czy niekoniecznie. Sami wiemy, jak to jest ze spadkami na indeksach amerykańskich akcji. Z mojej strony to wszystko. Zapraszam do polubienia materiału, pozostawienia jakichś komentarzy. Życzę Państwu udanego dnia i udanych inwestycji. Do usłyszenia. Pozdrawiam.